Tymon i Teoś nieoczekiwana podróż. Czy wierzysz w prawdziwą magię? Wyobraź sobie burzowy czerwcowy dzień. Dwaj bracia, zapomniany strych i tajemnicza skrzynia, która zmieni ich życie na zawsze. Jeden przycisk, jedna decyzja. I nagle wszystko staje się inne. Tymon i Teoś, nieoczekiwana podróż to historia dziesięcioletniego Tymona, piłkarza i gracza oraz sześcioletniego Teosia, ciekawskiego odkrywcy, którzy podczas nudnego deszczowego popołudnia odkrywają na strychu coś niemożliwego. Stare Atari, kasety z muzyką rodziców, tajemnicza gitara, a potem skrzynia. W środku urządzenie, którego przeznaczenie przekracza najśmielsze wyobrażenia. Urządzenie, które może przenieść ich wszędzie. I wtedy jedno kliknięcie, jeden błąd. I nagle bracia lądują w świecie, który jest znajomy, ale jednak obcy. Te same ulice, ale pokryte żwirem zamiast asfaltu. Ten sam dom, ale mniejszy, inny. Ci sami ludzie, ale nie ci, których znają. Czy uda im się wrócić? A może to dopiero początek prawdziwej przygody? Bo kiedy spotykasz młodą wersję swojej babci, kiedy widzisz dziadka, który jeszcze nie wie, że będzie dziadkiem, kiedy każdy krok może zmienić przyszłość, każda decyzja ma znaczenie. To opowieść o braterstwie, które przetrwa każdy czas, o odwadze, gdy wszystko wydaje się niemożliwe, o rodzinie i tajemnicach, które łączą pokolenia, pełna humoru, retro odkryć i wzruszających momentów. Historia, która pokaże ci, że największe przygody czekają czasem tuż pod twoim nosem, bo czasami to, co wydaje się niemożliwe, jest po prostu dobrze ukryte. Tymon i Teoś, nieoczekiwana podróż. Tok Hirsch. Tymon i Teoś, nieoczekiwana podróż. Czy wierzysz w prawdziwą magię? Wyobraź sobie burzowy czerwcowy dzień. Dwaj bracia, zapomniany strych i tajemniczą skrzynię, która zmieni ich życie na zawsze. Jeden przycisk, jedna decyzja. I nagle wszystko staje się inne. Tymon i Teoś, nieoczekiwana podróż. To historia dziesięcioletniego Tymona, piłkarza i gracza oraz sześcioletniego Teosia, ciekawskiego odkrywcy, którzy podczas nudnego, deszczowego popołudnia odkrywają na strychu coś niemożliwego. Stare Atari. Kasety z muzyką rodziców, tajemnicza gitara, a potem skrzynia. W środku urządzenie, którego przeznaczenie przekracza najśmielsze wyobrażenia. Urządzenie, które może przenieść ich wszędzie i wtedy. Jedno kliknięcie, jeden błąd. I nagle bracia lądują w świecie, który jest znajomy, ale jednak obcy. Te same ulice, ale pokryte żwirem zamiast asfaltu. Ten sam dom, ale mniejszy, inny. Ci sami ludzie, ale nie ci, których znają. Czy uda im się wrócić, a może to dopiero początek prawdziwej przygody? Bo kiedy spotykasz młodą wersję swojej babci, kiedy widzisz dziadka, który jeszcze nie wie, że będzie dziadkiem, kiedy każdy krok może zmienić przyszłość, Każda decyzja ma znaczenie. To opowieść o braterstwie, które przetrwa każdy czas. O odwadze, gdy wszystko wydaje się niemożliwe. O rodzinie i tajemnicach, które łączą pokolenia. Pełna humoru, retro odkryć i wzruszających momentów. Historia, która pokaże ci, że największe przygody czekają czasem tuż pod twoim nosem. Bo czasami to, co wydaje się niemożliwe, jest po prostu dobrze ukryte. Tymon i Teoś, nieoczekiwana podróż to książka, która przeniesie cię w świat prawdziwej magii. Dostępna teraz jako e-book na transiket.io empik.com. Wkrótce drukowana wersja na zamówienie. Ridero Toxi EU. Czy odważysz się przekroczyć próg tajemniczego strychu? Czy odkryjesz, co naprawdę kryje ta skrzynia? Daj się porwać przygodzie z braćmi Tymonem i Teosiem, bo niektóre podróże zmieniają wszystko. A ta podróż zmieni również ciebie. Zamów dziś i odkryj tajemnicę, która czekała na ciebie przez lata. Tymon i Teoś, nieoczekiwana podróż. Carvillian Whitemage. Daj się porwać przygodzie.